Opozycja skupiona wokół Donalda Tuska w Platformie Obywatelskiej nieco okrzepła i z całą pewnością jedna rzecz się udała Donaldowi Tuskowi, to znaczy to już się kompletnie rozchodziło. To już tam Hołownia, prawda, kombinował, jak tam przejąć tą pałeczkę i tak dalej. To już się kompletnie rozchodziło. Dzisiaj udało się Donaldowi Tuskowi ta jedna ważna sztuka w polityce, ogarnąć to i to dzisiaj Platforma Obywatelska z nim na czele jest tą główną siłą opozycyjną, ale to jest pytanie, czy to wystarczy, żeby podjąć skuteczną rywalizację w wyborach. Wydaje mi się, że nie, bo jak popatrzymy na te same sondaże często, o których pani redaktor mówiła, to tam widać, że coraz mniej ludzi w ogóle chce na PiS i Platformę głosować, tylko szukają jednak czegoś innego. Może jednak jest tak, bo dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, ja wiem, że jak ja mówię, że tworzymy nową siłę polityczną, że będziemy się starać stworzyć jakąś ofertę dla Polaków, to wszyscy tak mówią, tam tylko tak gadał, już się dawno dogadał z Kaczyńskim, w końcu wspierają rząd, to tam tylko tak się targują, bo tam dzięki temu to tam jak Ziobro kiedyś z Gowinem coś tam sobie skubnął z tego tortu politycznego. Wszyscy tak myślą. Ja to nawet rozumiem i zdaję sobie sprawę z tego, że takie myślenie funkcjonuje. Ale posługując się tym samym przykładem z wyborów prezydenckich 2015 roku, mamy październik. W październiku 2014 roku to Andrzej Duda jeszcze nawet nie był kandydatem na prezydenta z PiS-u. Gdy nim został, to wszyscy sprawdzali w Wikipedii, kto to w ogóle jest, bo nawet go wiele osób nie kojarzyło.
Myliło z Piotrem Dudą, tak.
Albo myliło z Piotrem Dudą, mimo że wybory były w maju. Wybory będą w przyszłym roku w październiku, a więc jeszcze troszeczkę jest więcej nawet czasu. To naprawdę na scenie politycznej może się albo nic nie zmienić i wtedy być może będzie tak, jak pani redaktor mówi, że Tusk, Kaczyński, albo może się zmienić wszystko. Bo tak jak się kiedyś skończyła dominacja Solidarności i post-PZPR-owskiego SLD, która dominowała na naszej scenie politycznej pod różnymi nazwami, AWS-u, Unii Wolności i tak dalej, i tak dalej, mniej więcej 15 lat, tak teraz, prędzej czy później, kiedyś się skończy ta dominacja PO-PiS-u, czyli Platformy i Prawa i Sprawiedliwości, bo przyjdą młodsi, coraz młodsi, wchodzący na rynek wyborcy, którzy stwierdzą, że już nie chcą jednego czy drugiego dżentelmena mających swoje zasługi, tylko wyślą ich na polityczną emeryturę, mniej lub bardziej zasłużoną, nie chcę teraz rozstrzygać, która bardziej, a która mniej.